To nie przypadek, to styl, to talent. Każdy wers błyszczy jak diament. Chwalę, nie gram w grę, ja nią jestem. Cały pakiet, robię hałas, jakby spadły bomby w Iranie. To nie przypadek, to styl, to talent. Każdy wers błyszczy jak diament. Chwalę, nie gram w grę, ja nią jestem. Cały pakiet, robię hałas, jakby spadły bomby w Iranie. Idę po swoje, nie pytam o zgodę. W oczach mam ogień, na plecach chód i wodę. Nie chcę być legendą, chcę być przykładem. Jak marzenia gonić mimo, że czasem padniesz. Miasto śpi, a ja dalej piszę wersy. Nie mam złotych łańcuchów, za to mam złote myśli. Nie chce mi się gadać z tymi, co chcą łatwo, bo każdy mój wers to cios, ale z klasą. Byli tacy, co mówili, to nie twoje. Dziś na ich milczeniu stawiam fundamenty swoje. Nie chcę lajków, chcę realnych ludzi, co w życiu walczą, a nie chcą tylko się nudzić. Słowo po słowie, skrobię drogę dłutem. Nie mam końca, mam proces i chęć, żeby uciec stąd, gdzie mówią, to się nie opłaca. Ja tam szybko stawiam studio i zapraszam nadal. To nie przypadek, to styl, to talent. Każdy wers błyszczy jak diament. Chwalę, nie gram w grę, ja nią jestem. Cały pakiet, robię hałas, jakby spadły bomby w Iranie. To nie przypadek, to styl, to talent. Każdy wers błyszczy jak diament. Chwalę, nie gram w grę, ja nią jestem. Cały pakiet, robię hałas, jakby spadły bomby w Iranie. Mam stalowy kark, nie zginam się w stresie. Wasz rap to fast food, mój Michelin w wersie. Nie pytam o zdanie, ja tworzę standardy. Na traku mam moc, jakby Zeus grał w karty. Pióro to broń, a notes to pole. Piszę historię, gdy wyskrolujecie trole. Wy banda statystów z castingu. Ja to tylko prawda, bez filtrów, bez liftingu. Nie robię dram, robię dzieła jak Banksy. Znikam po wersie, zostawiam szok jak klapsy. Mam wersy jak klamki, niosę zimną stal. Wasze rymy to echo, moje wchodzą na bal. Nie potrzebuję kliki, by podnieść ten grunt. Wchodzę solo jako snajper i trafiam punkt. Nie jestem z branży, ja jestem branżą. Wchodzę na scenę i gaszę wam światło. To nie przypadek, to styl, to talent. Każdy wers błyszczy jak diament. Chwalę, nie gram w grę, ja nią jestem. Cały pakiet, robię hałas, jakby spadły bomby w Iranie. To nie przypadek, to styl, to talent. Każdy wers błyszczy jak diament. Chwalę, nie gram w grę, ja nią jestem. Cały pakiet, robię hałas, jakby spadły bomby w Iranie.